Ale jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym bardzo serdecznie podziękować Swimmer sześć za podarowanie mi dwóch unikatów, które nie były na tygodniu unikatów. Dziękuję, a teraz przechodzimy do odcinka. I teraz już tak oficjalnie, hejka, hejka, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście z Movie Star Planet, a w tym odcinku przejrzymy sobie nowy motyw, no i zobaczymy, co nowego się dzieje na Movie Star Planet. Yy, bardzo dużo pytań dostałem, czy będzie, czy będą odcinki z Movie Star Planet dwa, czy będą połowicznie jakoś podzielone. Moi drodzy, Movie Star Planet dwa to nie jest gra, która mi się podoba, to po pierwsze, dlatego że wydaje mi się, że nie jest dopracowana, zresztą jej grafika oraz tłumaczenie nie są do końca dobre. Nowy motyw nazywa się Street Life i już nie mogę się doczekać, aż pójdziemy do sklepu, żeby zobaczyć, co nowego jest. Jak widzicie, ja już dzisiaj byłem na M S P, dlatego też nie wyskoczyły mi koła. No i teraz zobaczmy, co jest w sklepie. Ile stron mamy? Mamy, moi drodzy, trzy, trzy, trzy strony, czyli no dość mało jak, y, dość mało, o może tak, dość mało. Ja na pewno sobie wezmę tą koszuleczkę, bo widzę, że jest już fajna. Tego plastra nie. To to nie wiem, co to jest, ale tego nie biorę. Jakiś chyba tatuaż, tak dobrze powiedziałem. No i teraz, moi drodzy, tak, co to jest w ogóle? Aha, takie coś. Okej. Dobrze, co to sobie zamknę. I zaraz zobaczymy, co jest na drugiej stronie. Na drugiej stronie mamy coś takiego, co mi się no nie za bardzo podoba. Coś takiego, no rzeczywiście, mm, mm, takie średnie, bym, tak <laughs> średnio bym powiedziała, jak to są te memy. Y, ogólnie to nie widzę nic takiego. To jest pewnie powtórka. Tak, to jest powtórka, oczywiście, że tak. Jeszcze raz muszę sobie założyć tą bluzkę i no nie widzę ogólnie nic ciekawego w tym motywie. Poza powtórkami, ym, które już widziałem. No nie wiem, te buty tak nie za bardzo mi się podobają, powiem szczerze, dlatego też kupię koszulkę. No i tutaj są jeszcze takie spodenki, które chyba też są powtórką. Te spodnie są na pewno powtórką, dlatego też chyba nie będę nic więcej kupować. Okej, moi drodzy, przed chwilką zobaczyłem, że nie mam włączonego dźwięku, tak więc yy, okej, bardzo przepraszam za to. Ogólnie to yy, nie spodziewałem się, ale ostatnio rzeczywiście go wyłączyłem. Okej, moi drodzy, tak więc przechodzimy do sklepu z rzeczami i w sklepie z rzeczami mamy standardowo jedną stronę. I powiem tak, to jest powtórka, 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 powtórka. To chyba też jest powtórką, bo gdzieś to raz widziałam. <clears throat> I To nie mam pewności, więc tego Wam nie powiem, a tego też nie mam pewności. Ale reszta jest powtórką i ten głośnik chyba też jest y, powtórką, ale z tego powodu, że właśnie chciałabym jakoś y, ostatnio y, wystrój zmienić w moim pokoju, tak więc właśnie się zastanawiałem i myślę, że kupię takie dwa w tym kolorze i może kupię też w innym, bo nie wiem, jak będę robić ten pokój, w takim fioletowym coś tak, nie wiem, chyba coś takiego myślę, że będzie odpowiednie. I y, jeszcze jeden kupię, to już siostra do mnie pisze, to więc bardzo za to przepraszam. I teraz, moi drodzy, idziemy do sklepu z animacjami. Okej, tak więc, moi drodzy, ja już jestem w sklepie z animacjami i ym, szczerze mówiąc, to nie widzę tutaj nic ciekawego na pierwszy rzut oka. Ym, wydaje mi się, że nic z tego nie kupię. Tutaj już jest jedna animacja, którą mam. Dlatego też zajrzę w pozy i po prostu y, zmienię ją na tą, ponieważ żadna z tych animacji mi się nie podoba. Okej, moi drodzy, tak więc tło mamy takie. Y, powiem szczerze, że nie za bardzo mi się podoba, dlatego też nie będę go kupować. Moi drodzy, przy tworzeniu looka zauważyłem, że dalej nie otrzymałem odpowiedzi na pytanie nurtujące mnie ciągle. Czy to jest unikat, ponieważ dostałem to w prezencie i chciałbym znać odpowiedź. Mam nadzieję, że ktoś was, z Was się na tym zna, a pewnie jest taka osoba i to podejrzewam, że nie jedna, dlatego bardzo proszę o odpowiedź na mojego gmaila, konto prywatne g k g małpa gmail kropka com. Zachęcam do napisania, jeżeli ktoś wie. Na M S P rzadko odpisuję, częściej sprawdzam maila, ponieważ tam yy, najwygodniej mi sprawdzać wszystkie wiadomości oraz yy, ogólnie sprawy yy, kontaktowe i no sami zresztą rozumiecie. Okej, tak więc moi drodzy, ja już stworzyłem looka, tak więc przy, zapiszmy go oraz przełączmy się do oceniania. Zaraz go również yy, ubierzemy. Przełączymy się do oceniania. No i ubierzemy mojego looka. No i cóż, przechodzimy na chwilę obecną do chyba artbooków. Moi drodzy, jak widzicie, spora część moich artbooków cieszy się dużym zainteresowaniem innych osób, lecz z powodu, z powodu koronawirusa nie wiem, czy część nie zostanie chwilowo zamknięta, przynajmniej na jakiś okres czasu, ponieważ no, dzieje się dosyć dużo, że tak powiem, i, i wszystko jest zamknięte, dlatego też myślę, że artbooki niedługo również zostaną zamknięte, a losowanie oraz zdrapki zostaną po prostu przełożone, no i chwilowo nieaktywne, niedostępne Będą po prostu tak zwane problemy techniczne lub po prostu napiszę, że sytuacja jaka jest. No i niestety trzeba się z tym pogodzić. Chciałbym Was również bardzo serdecznie zaprosić do mojego klubu Fani Spacja hashtag M C M, który cieszy się również bardzo dużą popularnością, tak więc serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jak widzicie, teraz również jest opcja, żeby kupić pakiet Diamond, złoty, srebrny oraz brązowy na M S P dwa. Mam nadzieję, że to nie jest tylko na M S P dwa, ponieważ jeżeli tak, to jestem bardzo zawiedziony, bo chciałbym kupić kolejnego V I P a w te wakacje i mam nadzieję, że mi się to uda na M S P jeden, bo M S P dwa, moi y, drodzy, y, na razie raz korzystałem i mi się to nie za bardzo spodobało, że tak powiem. Pozdrawiam serdecznie, Weronika, serduszko, czwórka, mm, pozdro. Tak więc, moi drodzy, mam nadzieję, że będzie można kupić również V I P a oraz jakiś pakiet na M S P jeden. Tak, dlatego, tak jak już mówiłem, yy, po prostu trzymajmy kciuki, że moderatorzy nie zrobią tylko tak, że na M S P dwa będzie można te pakiety kupić i te V I P. Jak widzicie, moi drodzy, mamy również nowy pakiet Diamond, yy, w tym pakiet Star V I P a na rok, yy, którego chyba w ostatnim odcinku, tak mi się ym, wydaje, ponieważ y, odcinek wleciał oczywiście y, punktualnie y, równo w czwartek, a to pojawiło się w piątek, z czego też byłem mm, trochę zły, ale też szczęśliwy, że jest nowy pakiet. No i moi drodzy, w nowym pakiecie mamy y, taką tutaj Prom King, mamy takie włosy, które okej, są nawet fajne, y, buty oraz to, y, co jest w ogóle y, powtórką. Znaczy, to nie jest powtórką, ale w każdym pakiecie mamy jakąś tutaj marynarkę z bluzą albo coś podobnego. Ym, dlatego też, no, oceniam pakiet, y, Buni mi się średnio podoba, były lepsze, naprawdę. Dlatego oceniam pakiet jako, no, za te włosy cztery na dziesięć. Myślę, że to będzie odpowiednia ocena dla tego pakietu. Chciałbym również bardzo serdecznie podziękować za sześćset osiemdziesiąt sześć autografów i osobie w okienku ym, daję y, grafa. W tym przypadku jest to Katarina osiemnaście. No i moi drodzy, cóż, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Po prawej stronie macie inne moje filmy. Po lewej stronie zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i cóż, widzimy się na następnym odcinku lub na live. Do zobaczenia i cześć!